W tym filmie zobaczysz podsumowanie wydarzenia Święto Kapitalizmu, na którym byliśmy wspólnie z Acupres Boards i tam na naszym stoisku zapraszaliśmy przedsiębiorców do tego, aby sprawdzali swoją odporność na stres, aby też uczyli się, jak zarządzać stresem w sytuacji stresowej, trudnej, niekomfortowej. Zapraszam Cię, zobacz, jak to wyglądało.
No więc kochani, skupiamy się, tak jak mówiłem, na czym? Super. Dokładnie. Możecie zamykać oczy, jak czujecie, ale na początku chodzi o to, żeby przechodzić ten dyskomfort w świadomości, ale nie skupiamy się na tym, co dzieje się tam na dole, tylko cały czas wchodzimy w głęboki oddech. Wdech nosem, wydech ustami. Na spokojnie sobie przejdziecie, poprowadzę was. I to jest motyw, który da wam bardzo dużo luzu, bardzo dużo odprężenia. Poczujecie się w ogóle jak w nowym ciele. Zobaczycie, że czeka was nagroda. Tutaj kolega może potwierdzić, jak się czułeś.
Cudownie.
Cudownie po.
Po zejściu, jak się położycie, jest cudownie, naprawdę.
A
No.
na trzy cztery startujemy. I wchodzicie na trzy cztery na wydechu. Teraz skupiamy się na wdechu i wydechu. Wdech nosem i wydech ustami. I skupiamy się tylko na tym. Cały czas kierujemy uważność w oddech.
Jak na imię?
Dominik Markowski.
Dominik. Cześć Dominiku. Stałeś dzisiaj na deskach Acupres Boards, na gwoździach.
Stałem. Tak. Totalnie się nie spodziewałem. Pierwsze uczucie miałem takie, że noga mi odskoczyła sama. Zostaje, od razu noga mi po prostu odskoczyła. Jedna i druga. A ja tak patrzę na nie i mówię, co jest? Dlaczego odskoczyły?
Okay.
Patrząc na, na kolegów, że, że stają po dziesięć minut, ja tam wytrzymałem chyba z, nie wiem, minutę pięćdziesiąt, coś takiego, minutę trzydzieści, coś takiego.
Okay. Też super.
Ale mówię, kurde, no nie no, więcej nie dam rady. I mówię, dobra, to nic nie dało.
Okay.
Ale teraz zaczęliśmy rozmawiać o, o zegarkach i patrzymy, że poziom stresu mam zero.
Okay.
Nie? Jak normalnie mam około czterdzieści jeden jakby codziennie, tutaj mam sporo godzin w dziennie w tym średnim, wysokim stresie, to, to jednak tutaj spadło mi na zero, co widać nawet po dzisiejszym dniu, że jest generalnie na pomarańczowo albo czerwono i tu nagle w ciągu chwili spadło mi na niebiesko.
Wow. Mhm. Wow.
Jak rozmawialiśmy, to miałem około tam trzech, czterech, a teraz nawet mam, mam zero, więc no pierwszy raz takie coś widzę.
Jest zero. Wow.
W sumie.
Słuchajcie, i to, co mnie zaskoczyło najbardziej w tym wydarzeniu, to to, że naprawdę energia, ludzie, atmosfera, Pyszne jedzenie, wspaniały networking, świetne rozwiązania, jeśli chodzi o takie speed datingi, gdzie mogliśmy poznać się z przedsiębiorcami, porozmawiać, ale też oczywiście wielka otwartość, bo to, to co my robiliśmy, to nie było coś, co jest jakieś mega znane, więc fajne było poobserwować, jak otwierają się przedsiębiorcy na nowe doświadczenia po to, aby wspierać właśnie swój poziom odporności na stres, aby też nauczyć się tym zarządzać. Ta ciekawość była bardzo fajna, fajnie było to obserwować. Oczywiście zapraszam Cię na kolejną edycję, jeśli szukasz wydarzenia, gdzie wielu przedsiębiorców właśnie w sposób taki fajny, networkingowy buduje relacje i też chcesz nawiązać fajne kontakty, to oczywiście super miejsce, także bardzo, bardzo polecam. A to, co dla mnie z perspektywy też doświadczeń naszych jako pracy właśnie z Acupres Boards na wydarzeniu, było to, że dowiedziałem się o kilku rzeczach, których wcześniej nie wiedziałem, nie widziałem. I pierwsza rzecz to było to, że właśnie kiedy przyszli do nas panowie z zegarkami, e, które możecie zobaczyć właśnie na tym filmie wcześniej, to dowiedziałem się, że ten poziom stresu naprawdę maksymalnie jest w stanie zjechać podczas krótkich sesji. Ja byłem w stanie tego doświadczać i widzę to pracując z ludźmi, ale nie miałem namacalnego dowodu, jak faktycznie to na liczbach wygląda. A teraz zobaczyłem to kilka razy na tym wydarzeniu, co bardzo też otworzyło moją głowę i też chciałem Tobie to pokazać, żebyś miał, miała świadomość, że tak faktycznie jest. Dodatkowo też wydarzyło się coś, gdzie właśnie po raz pierwszy ktoś stanął na rękach na Acupres Boards, co było też wielkim wyczynem i no naprawdę chapeau bas dla Łukasza. Także same ciekawostki. No i co? I dużo jeszcze takich ciekawych rzeczy się działo, które oczywiście były bardzo pozytywnie odebrane przeze mnie i dlatego zapraszam Cię serdecznie na kolejną edycję, jeśli tylko będzie. Więc życzę dużo zdrowia i jeśli potrzebujesz, szukasz jakiegoś ciekawego rozwiązania, które pomoże wspierać poziom odporności na stres w Twoim biznesie, u Twoich pracowników, u Twoich liderów, to oczywiście zapraszam do rozmów. Także wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.